W szóstym gemie przełamanie Kanadyjczyk wychodzi na prowadzenie.
Siemaneczko, z tej strony Kodżo i w ogóle jestem na kreatywie.
A ten wolej Thiema był
To trzeba zmienić.
nie był wystarczająco penetrujący.
No i
Czy nierozstawionych spasował
okej. Na początek przywitanie. Elo, elo, jestem Kodżo.pl. Kodżo, Kodżo, Kodżo. Kodżo, Kodżo, Kodżo.
Tommy Johnson.
A dziś, a tak do rzeczy to tak w ogóle idziemy na... O kurna, pada. To może się ubierzemy. Mam tutaj zbroję. Wezmę sobie... Nie, nie weźmy sobie. Żeby tak sobie odpowiedzieć, to wezmę sobie jednego patyka. Oczywiście ubierzmy się, bo pada.
Wspaniały serwis, ale góra. Jego serwis jest przewidywalny, ten serwis jest pewny, on nie wie na nim.
Taki dom sobie zbudowałem. Czekajcie. Pokażę wam go z tej perspektywy. O! O, taki mam dom. To jest mój własny dom. No i tam, o właśnie pokażę, jak już chodzimy i gramy. Pokażę, co tu mam, co się uzbierało. Same to. Same to. Same to. To się uzbierało. Tyle grałem w Minecrafta, żeby to uzbierać. Miesiąc. No, nieważne. Tu mam tak. Patyki, dobra. Tak. Tu. Rozbierzmy się do kamery. Okej, no to teraz pożegnanie. Ja jestem Kodżo.pl i chciałbym, żebyście na mnie głosowali, lajkowali mnie, okej, okej, okej. Będę wam wdzięczny.